Jeżeli jesteście w takim momencie, że nie wiem, będzie, załóżmy kolejna fala pandemii i znowu, nie wiem, będzie zamknięcie biznesu, pomyślcie, z jakimi problemami dzisiaj ludzie się na rynku mierzą. To znaczy, jaki problem mają twoi klienci. Nie musisz nawet myśleć o całym ogóle, tylko konkretnie. Dzwonisz do swoich klientów i rozmawiasz z nimi. To jest jeden z takich praktyk, którą zalecałem w naszej społeczności i ona przyniosła niesamowite efekty.
Na program zaprasza Mennica Skarbowa, lider polskiego rynku złota. www.mennicaskarbowa.pl.
Jacek Jakubiuk, witam Was na kanale Finansowy Preppers. Dzisiaj naszym gościem jest twórca Sales Angels, społeczności ludzi sprzedaży, Marcin Grela.
Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dobrze to powiedziałeś.
Marcin, mieliśmy COVID, mieliśmy lockdowny, mieliśmy różne dziwne rzeczy, które się działy z biznesami ludzi. Twój biznes to jest taka działalność typowo eventowa, można powiedzieć. Robicie szkolenia dla specyficznej grupy osób. No i co? Zamykają nam salę. Co można zrobić w takiej sytuacji?
Znaczy, zacząłbym od tego, że mój biznes to też headhunting, rekrutacja, czyli można powiedzieć, że z jednej strony owszem, tak, żyję ze społeczności Sales Angels, z organizowania spotkań dla ludzi sprzedaży, takich comiesięcznych spotkań, tak ci, którzy nie wiedzą, to spotykamy się raz w miesiącu, tak, a później cały rok kończymy takim finałem, gdzie mamy całodniowe wydarzenie z udziałem najlepszych ekspertów, ale też
Ale do rzeczy. <laughs>
zajmuję się rekrutacją. Także rekrutacja w pandemii aż tak mocno nam nie cierpi, czy nie ucierpiała, natomiast jeżeli chodzi o tą część eventową, jak to powiedziałeś, to zdecydowanie nagle ten marzec, tak, połowa marca 2020 i COVID, i się okazuje, że tak, z tych 350 osób, które średnio miesięcznie przychodziły na nasze spotkania, nagle się okazuje, że bach i nie ma spotkań, bo nam rząd zakazuje organizacji wydarzeń. W związku z tym tak była konieczność dokonania pewnych zmian, ale to pewnie za chwilę o to zapytasz, jakich zmian.
Tak, jak to się zadziało? Co było wtedy w twojej głowie i jak zareagowałeś i jakie ci to konkretne efekty przyniosło?
Znaczy, żeby było jasne, pierwsza rzecz to szok, w ogóle się tego nie spodziewałem. Jak myślałem o jakichkolwiek prognozach, o przyszłości, planach na kolejne lata, to w ogóle nie uwzględniałem tego, że my będziemy nagle mieli problem z tym, żeby się spotkać, nie? Bo jakby to jest jednak podstawa tej części biznesu. I tu musiałbym powiedzieć, że to był szok, takie przerażenie, co dalej. No w końcu spotykaliśmy się w 4 miastach, na salach, które tak gdzieś tam w salach konferencyjnych musiałem wynajmować, żebyśmy mogli się w dużej grupie spotkać, a to się okazuje, że nagle tego nie ma. Dosyć szybko, w ciągu, nie wiem, może kilku dni wymyśliłem sobie, że skoro ja mam taki problem jako przedsiębiorca, to pewnie wielu członków naszej społeczności, dyrektorów sprzedaży w różnych biznesach, handlowców, a także przedsiębiorców może mieć podobny problem. To znaczy, co zrobić wtedy, kiedy nagle nie mamy możliwości prowadzenia swojego biznesu i nagle po prostu to nie było nic wielkiego, odkrywczego. Stwierdziłem, że skoro nie możemy się spotkać na sali, to trzeba zrobić to, co czego wymaga sytuacja, czyli przejść do wydarzeń organizowanych online. I szybciutko nagle zacząłem sobie czytać jak najwięcej o różnych narzędziach, bo wcześniej nagrywaliśmy nasze spotkania, one były dostępne później jako forma zobaczenia sobie nagrania wideo po spotkaniu, ale nie tak, że my sobie tutaj będziemy po prostu na żywo transmitować do bardzo dużej grupy osób. I nagle się okazuje, że kiedy weryfikuję te narzędzia, to ich na rynku takich, które umożliwiają transmisję, nie wiem, 300-500 osób, jest nawet całkiem sporo, ale takich, gdzie w naszym przypadku zgłosiło się około 2000 osób na wydarzenie i nagle trzeba to pokazać dla grupy 2000 osób online, żeby się to nie rwało, to nagle zbyt wielu nie ma. Pierwsze narzędzia, z których korzystaliśmy, nagle okazało się, że nie pociągnęły. Ostatecznie po różnych tam różnych perypetiach okazało się, że zostaliśmy przy Zoomie i jakby transmisję z naszych spotkań Zoom na początku z domów, bo nie mogliśmy nawet sali. Później też zrobiliśmy taki cykl sprzedaż w czasach koronawirusa, gdzie zaprosiliśmy najwyżej ocenionych ekspertów z naszych poprzednich lat i zrobiliśmy naprawdę bardzo mięsne, merytoryczne wystąpienia świetnych ekspertów, które były też dobrze odebrane. Ale znowu, po 2 miesiącach mniej więcej okazało się, jeszcze mówię o tej pierwszej części pandemii, okazuje się nagle, że ludzie już mają trochę dosyć online. Wiem, że ty miałeś dosyć i ty niekoniecznie chciałeś być online, bo jakby przyzwyczaiłeś się do tego, że jesteś na naszych spotkaniach stacjonarnie, siedzisz sobie w pierwszym rzędzie i
No jak online kuluary zrobić? No.
bo ty najbardziej lubisz to, co się dzieje, taka szara eminencja, zawsze lubiłeś to, co się dzieje, tak.
Kuluary, ciastka, kawa, no to jest... <laughs>
A tu nie można, więc jakby to na pewno było wyzwanie i jakby i tu jasno trzeba sobie to powiedzieć, że pojawiły się jakby takie dwie główne grupy. Pierwsza grupa to tych, którzy przychodzą przede wszystkim po wiedzę, a wiedzę nasi eksperci potrafią w ten sam sposób przekazać na sali, jak i przekazać online. Ba, nawet niektórzy uważają, że nawet fajniej sobie siedząc w domu przekazywać wiedzę, nie trzeba siedzieć tam gdzieś tam, nie wiem, przemieszczać, tracić czasu na stanie w korkach i tak dalej. Więc dla tej grupy, którzy przychodzą do nas na spotkania Sales Angels po wiedzę, to nie było aż tak dużego przeskoku, natomiast jest jednak też znaczna część naszych członków, którzy przychodzili czy przychodzą po networking, po atmosferę, po tą energię, wiesz, to nawet ciężko to nazwać, nie?
Networking, atmosfera, to
Bo to nie chodzi tylko o ten networking, że ty przyjdziesz na spotkanie i kogoś poznasz. To chodzi też o to, że ty przyjdziesz na to spotkanie, poznasz kogoś i jednocześnie się okaże, że on mówi, o kurczę, Jacek, ty się zajmujesz złotem. Wiesz co, bo ja mam teraz, nie wiem, wolne 200 tysięcy albo 50 tysięcy, może bym właśnie o tym myślałem, żeby zainwestować w złoto, żeby kupić sobie trochę złota. Albo się okazuje w drugą stronę, że nagle, nie wiem, ktoś prowadzi jakiś biznes, nie wiem, jakikolwiek biznes, nie wiem, gastronomiczny, a ty szukasz czegoś
do jedzenia.
do jedzenia albo na jakąś imprezę, nie wiem, komunię czy chrzciny, cokolwiek innego i nagle się okazuje, okej, to super, super biznes. A zaufanie do osoby, którą znasz i że ten biznes to wszystko później będzie dobrze na poziomie wykonanej usługi, będzie na wyższym poziomie, będzie wtedy wyższe niż wtedy, kiedy idziesz zupełnie w ciemno. Zresztą ja teraz tak miałem w przypadku naszych szóstych urodzin Sales Angels i jakby tego momentu, kiedy zamawiałem tort taki urodzinowy, pomyślałem sobie, przecież ja co roku zamawiałem tort w jakimś, nie wiem, jakiejś cukierni takiej sieciowej, dużej, a przecież w naszej społeczności są ludzie, którzy mają swoje cukiernie. I biorę telefon, dzwonię do Roberta Piwowarczyka od nas, bo wiem, że jego żona ma cukiernię i zamawiam tort. I właśnie to jest fajne w społeczności, że nagle znasz konkretnych ludzi i wiesz, że za nimi bądź za ich bliskimi stoją konkretne brandy, biznesy. I to myślę, że tego zabrakło jednak w czasie pandemii, to tego nam zabrakło, czyli tego kontaktu i możliwości robienia biznesu gdzieś tam pomiędzy.
Też mówisz, że jakby szybko się jakby przemodelowałeś i starałeś się cały czas tą wartość dla ludzi dostarczać. I czy były takie sytuacje, w których dzięki, tak jak powiedziałeś, te mięso, dzięki tym merytorycznym poradom ekspertów, czy dzięki jakby twojej interwencji, jakieś biznesy też się przemodelowały, wyszły na prostą, poradziły sobie w takich trudnych sytuacjach?
Jasne, ja nie będę sobie przypisywać teraz nagle takiego sprawstwa, że dzięki mnie, bo to nie do końca też tak jest. Na pewno dzięki spotkaniom Sales Angels dużo biznesów fajnych się powstało. Często też, i to też ważny punkt, że my oprócz tego, że zapraszamy dyrektorów sprzedaży, nie wiem, prezesów firm, dyrektorów właśnie jakichś handlowych, zarządzających organizacjami mniejszymi, większymi, to też zapraszamy trenerów sprzedaży, ale też zaprosiliśmy na przykład trenerów mentalnych, tak na przykład jak, nie wiem, Rafała Mazura, czyli Zen Jaskiniowca, którego być może też kanał znacie, czyli też taka praca mentalna. Gosia Czernecka, na której spotkaniu pamiętam, że byłeś, bardzo Ci się podobało,
No, była tutaj na tych fotelach.
mówiąca o tym, jak ważne jest zarządzanie swoją energią i dbanie o to, co się je, jak się śpi i tak dalej. Więc jakby od tej strony też postaraliśmy się zadbać o naszych członków, o jakby osoby, które biorą udział w spotkaniach Sales Angels, żebyśmy podeszli do tego momentu, w którym okej, stało się, mamy pandemię, to teraz co z tym dalej zrobić? Po pierwsze zadbaj o siebie i skoro już wiemy, że mamy się odpowiednio też o siebie dbać, to teraz pomyślmy o biznesie. W kontekście biznesu, co było kluczowe, to jest kilka takich przykładów ze strony członków naszej społeczności, którzy świetnie zareagowali. Teraz to nie jest nasza zasługa, ale na pewno ich, że mając taki świetny mindset i doświadczenie biznesowe.
Znaczy, Marcin, gdybyś tego nie zaczął 6 lat temu robić, to by tego nie było. Także to też między innymi twoja zasługa. Nie bądźmy tacy skromni. <laughs>
Dobrze, to nie chodzi mi o to, że jednak ostatecznie jest dużo, wiele rad. Wiesz, czasami ja się nabijam z takiej instytucji wujek dobra rada, bo jest wiele osób, które dają świetne rady, nie? Mówią, a to zrób to, to zrób tam, a ja tego bardzo nie lubię, żeby tak nagle to mówić, że to jest kwestia świetnych rad, bo świetnych rad jest bardzo dużo, tylko jest niewiele osób, które je wdrażają. I teraz u Ciebie na kanale jest bardzo dużo fajnych, ciekawych podpowiedzi, co robić ze swoimi pieniędzmi, ale pytanie, ile osób oglądających to faktycznie robi. Tak samo jest tutaj, więc to, że my na Sales Angels <laughs> to, że my u nas na spotkaniach, Jacek, dajemy wiele ciekawej wiedzy, to nie znaczy, że wszyscy to robią, ale ci, którzy robią, na pewno robią to świetnie.
Napiszcie w komentarzach, bo ja też jestem ciekawy.
I teraz dam te przykłady.
Ja ci też dam przykład. Mieliśmy wywiad z Krzysztofem Madejem. Nie każdy dociera do końca odcinka. Na końcu zawsze jest złota myśl i Krzysztof działa na rynku windykacyjnym. I powiedział, to był chyba pierwszy kwartał, chyba koniec pierwszego kwartału, żeby popatrzeć na spółki windykacyjne i jest duży potencjał na wzrosty. Ja po tym odcinku kupiłem Kruka, akcję i później tak się zastanawiałem, ciekawe co z tym Krukiem.
Aha.
Zalogowałem się do biura maklerskiego, zrobiłem ponad 60% w chyba 2 czy 3 miesiące. Sprzedałem, ale jakby <laughs> jeszcze odrosnął. I później wrzuciłem na grupę naszą na Facebooku post dzięki Krzysztof, wrzuciłem wykres i jakby link do odcinka, w którym to się zadziało. No tak, wszyscy, a to tam to było, o kurczę, no <laughs> niestety. Tak bywa. Jakby wracając do tych twoich...
Ale to jest jeden z bardzo ważnych punktów, o którym teraz rozmawiamy. To znaczy to, że w internecie dzisiaj jest cała masa bardzo ciekawych, mądrych, to czasami głupoty, ale czasami są bardzo dobre, mądre rady. A my szukamy jakiejś znowu kolejnej złotej myśli, kolejnej jakiejś wyjątkowej informacji, która nas zbawi i umykają nam czasem takie drobne rzeczy jak to, że zacznij robić tym, co masz już cokolwiek. I teraz przykłady te z naszej społeczności. Przykład, który jest dosyć znany, ja uwielbiam ten przykład, dlatego że też uwielbiam samą Wiktorię Iwanowską. Wiktoria Iwanowska to członkini naszej społeczności, która prowadzi swój biznes eventowo, też taki turystyczny, Victoria Travel and Events. Polega on na tym, że ona po prostu dla korporacji jeszcze przed okresem pandemii organizowała wyjazdy, takie incentywy, takie motywacyjne wyjazdy, ale też robiła różne wydarzenia, konferencje i nagle się okazuje, że bach, pandemia i co, nie ma biznesu. To znaczy w gastronomii można było przynajmniej jedzenie robić na wynos. W jej przypadku nie dało się robić eventów w ogóle, wcale. Co zrobiła Wiktoria? Wiktoria wymyśliła, że spojrzy na swoich klientów i zobaczy, czego oni potrzebują. Znaczy zaczęła z nimi rozmawiać. Dzwoniła, pytała i okazało się, że korporacje mają problem z efektywnością albo pracy swoich pracowników, ale przede wszystkim z tym, że nagle w swoich domach, mieszkaniach ludzie pracują, ale obok mają swoje dzieci, które powinny być, <laughs> normalnie by byłyby w szkole, a tak są w domu i często, mówiąc wprost, przeszkadzają trochę swoim rodzicom w pracy. Więc co zrobiła? Tak na dobrą sprawę zauważyła, z jakimi wyzwaniami jakby mierzą się jej klienci i zaproponowała usługę, która polegała na tym, że jej pracownicy będą zajmować się odrabianiem lekcji, pomagać w nauce zdalnej właśnie dla dzieci z pracowników korporacji. Także świetny taki przykład, ale były też inne, nie wiem, Robert Firkowski na przykład z naszej części trójmiejskiej społeczności, dokładnie akurat ze Słupska, sprzedaje dystrybutory do wody. I teraz nagle się okazuje, że jak idziesz do dystrybutora i chcesz sobie nalać wody, to musisz zawsze go dotknąć, tak? I teraz w trakcie pandemii okazało się, że niekoniecznie, to znaczy można opracować, czy można mieć dystrybutor, który będzie nalewać wodę, tylko kiedy pomachasz nogą. Teraz dzisiaj się wydaje nam to, że to może jest takie już oczywiste, że teraz tak można sobie nalewać, ale jeszcze jakiś czas temu to nie było takie oczywiste, więc jakby to pokazuje, że pewna inwencja, myślenie w kategorii ok, co dzisiaj jest problemem, dotykanie, to znaczy, że to zróbmy coś, co będzie zupełnie bezdotykowe. To jest kolejny przykład. Nie wiem, weźmy Rafała Komańskiego, który Z której zaobserwował, że wiele biznesów dzisiaj, czy jakby wiele firm wynajmuje różne przestrzenie, które nie są wykorzystywane. Może warto w ogóle tych przestrzeni w ogóle zrezygnować z wynajmu jakiejś dużej firmy, biura, które jest niewykorzystywane. Znam wiele też przykładów firm, które właśnie rezygnowały z całych pięter, bo nagle się okazało, że pracownicy zostali w swoich domach, więc nie potrzebowali tego. Co Rafał ma, zresztą to biznes już, który prowadził wcześniej, ale dosyć ciekawym pomysłem jest więcej miejsca, czyli biznes, który polega na tym, że wynajmujesz sobie magazyn na swoje rzeczy. Znaczy, jeżeli się wyprowadzasz gdzieś i nie chcesz tych rzeczy brać z firmy do swojego domu, tylko gdzieś chcesz sobie tam przechować, to jest taka przechowalnia. I można by dużo jeszcze dawać takich przykładów, że dzieje się pandemia i większość ludzi łapie się za głowę i mówi, o nie, Boże, ja wszystko zaraz stracę, a nieliczni mówią, dobra, to być może jest szansa na to, żeby podejść do tematu trochę z innej strony i zobaczyć, jak na tym można zarobić. Przecież jest wiele przykładów przecież też osób, które zarabiały na maseczkach, zarabiały na różnych, nie wiem, na kwestii, nie wiem, produktów spożywczych. Wiadomo, że farmacja też całkiem dobrze sobie poradziła. No, zdecydowanie te biznesy usługowe w stylu właśnie, nie wiem, gastronomii, nie wiem, fryzjerów. Akurat może na mnie to <laughs> za dużo nie zarabiają, ale już na tobie to myślę, że tak. To były takie biznesy, które trochę dostały, ale to myślę mimo wszystko, że znowu to takie podejście do tego punktu, w którym patrzymy na to, co dzisiaj mamy, jakie są możliwości i zaczynamy się zastanawiać, od czego zacząć. Ja w takiej sytuacji zawsze proponuję, żebyśmy spojrzeli na to, gdzie jest problem po stronie klienta. To, co zrobiła Wiktoria. Czyli taka pierwsza dla Was wskazówka, taka konkretna wskazówka, to znaczy, jeżeli jesteście w takim momencie, że nie wiem, będzie, załóżmy kolejna fala pandemii i znowu, nie wiem, będzie zamknięcie biznesu, pomyślcie, z jakimi problemami dzisiaj ludzie się na rynku mierzą. To znaczy, jaki problem mają twoi klienci. Nie musisz nawet myśleć o całym ogóle, tylko konkretnie. Dzwonisz do swoich klientów i rozmawiasz z nimi. To jest jeden z takich praktyk, którą zalecałem w naszej społeczności i ona przyniosła niesamowite efekty. Czyli członkowie naszej społeczności dzwonili do swoich klientów i nie mówili, że chcą im czegokolwiek sprzedać, tylko pytali w ogóle do swoich klientów, jak sobie radzicie. Bardzo często w odpowiedzi słyszeli, teraz mi się kojarzy akurat Rafał Drozd z firmy rekrutacyjnej zajmującej się rekrutacją programistów, czyli branży IT, który po prostu dzwonił do swoich klientów i pytał, jak sobie radzą, jak to u nich wygląda i okazywało się, że sam fakt tego, że okazał wsparcie, zrozumienie, trochę takiej empatii wobec klientów, okazało się, że jak zaczęło być w miarę normalnie, to zaraz do niego wracali. Także myślę, że to jest pierwsza rzecz najważniejsza, to znaczy zobacz, jakie problemy mają twoi klienci. A później oczywiście, jak posłuchasz już, jakie mają problemy, to się zastanów, czy ty masz dzisiaj możliwości, żeby te problemy rozwiązać, bo w końcu biznes jest niczym innym jak rozwiązywaniem problemów za kasę. Po prostu, nie?
Robiłeś ostatnio świetny event, urodziny szóste, Sales Angels. I było mnóstwo ludzi, była świetna atmosfera i wydaje się, że wracacie już na salę, że wszystko będzie ok. Jest jakby w internecie dużo informacji o tym nowym wirusie Delta, czy Delta Plus, czy tam minus, nie wiem, nieważne. Jest planowany lockdown znowu. Czy jesteście gotowi na powrót na salę i czy jesteście gotowi na ewentualny nowy lockdown?
Jacek, ja Ci powiem tak, że jestem przekonany, że jesteśmy bardziej przygotowani niż byliśmy w marcu 2020 roku, ale oczywiście jak będzie, to tego nikt nie wie. Jesteśmy gotowi na to, żeby wrócić na salę. Widzimy zresztą nie tylko po Tobie, Twoich reakcjach, ale też w wielu naszych członkach, że jest duże takie spragnienie tego, żeby przychodzić na spotkania i żeby się spotykać w świecie fizycznym. My jesteśmy gotowi już nawet teraz w miesiącach wakacyjnych, już można w ograniczonym zakresie, ale można być na sali. Znaczna część jest oczywiście online, ale duża część osób też jest w Warszawie. Na razie nie idziemy na inne miasta, ale jesteśmy w Warszawie. Szykujemy się, że jesień będzie, zresztą ja wiem, jeszcze nie mogę zdradzić nazwisk, ale jesień będzie pod znakiem wielu fantastycznych ekspertów. Aż mnie kusi, żeby powiedzieć, ale wolę, żeby każdy sobie sam sprawdził, kto będzie.
Nie zaprosił mnie jeszcze. Nie wiem, kto będzie z fantastycznych ekspertów.
Jacek, ty wiesz, że ty jesteś do nas zawsze mile, jesteś zaproszony i mile widziany.
<laughs>
Pamiętam twoje reakcje po spotkaniu, nie wiem, z Adamem Bernackim, czy chociażby z Gosią Czernecką, także wiem, że wynosiłeś z tego dużo wartości i to jest jakby moja dewiza, to znaczy dawać zawsze tyle wartości, żeby nie było co do tego żadnych wątpliwości, że warto było te 2,5 godziny spędzić z nami. Jeżeli chodzi o jesień, to na pewno będą duże nazwiska, to będą świetne tematy bardzo na czasie, takie też na przykład, nie wiem, teraz jeszcze w okresie wakacji będziemy mówić o najskuteczniejszych modelach biznesowych, które teraz się sprawdzają, więc to jest takie mocno uważam, że do wykorzystania i praktyczne podejście z Agnieszką Węglarz, która też doradza tutaj startupom w ramach programu Google'a. Natomiast myślę, że tutaj w mojej głowie głównie czas jest jakby planowania tego kluczowego wydarzenia dla nas, bo jak wspomniałem też wcześniej, te comiesięczne spotkania to tylko wstęp do tego, co nas czeka na sam koniec, czyli podsumowanie roku z udziałem najwyżej ocenionych ekspertów, czyli finał 2021 i tutaj ty byłeś na tym finale, gdzie było 500 osób. Ja sobie tak trochę wymarzyłem, żeby teraz po zakończenie pandemii, oby nie było już dalszej fazy, żebyśmy mieli być może 700, 800, nawet do 1000 uczestników. Myślę o takim wydarzeniu. Pewnie w jakiejś części, na pewno w większości stacjonarnie, ale w jakiejś części zdalnie. Ostatni finał w 100% zdalny w styczniu 2020 był tak wysoko oceniony i był przez wielu uznawany za najlepsze wydarzenie online w Polsce, Więc myślę sobie, czy będzie to wydarzenie stacjonarne w jakimś dużym hotelu z salą na 1000 osób, czy to będzie wydarzenie online. Miejmy nadzieję, że to pierwsza opcja. To jestem przekonany, że przy tym poziomie ekspertów, też naszym doświadczeniu, będą to niezapomniane chwile spędzone z nami. Także jesteśmy przygotowani, o to się nie musisz martwić, ty tylko zadbaj o to, żebyś znalazł czas i był z nami. Zapraszam Cię bardzo.
Dzięki. Na koniec odcinka mamy zawsze taką tradycję, że każdy z naszych gości daje finansowym preppersom złotą myśl na koniec. Kamera jest twoja.
To ja się powtórzę trochę, ale przede wszystkim spójrzcie, jakie problemy dzisiaj mają ludzie na rynku. Spójrzcie, jakie problemy mają wasi klienci i od tego wyjdźcie. Od tego, żeby później znaleźć sposób, jak te problemy rozwiązywać, bo w końcu biznes to rozwiązywanie za pieniądze problemów innych ludzi. Do tego Was zachęcam. Szukajcie problemów, bo tam kryją się pieniądze, tam się kryją możliwości.
Dziękuję Wam bardzo za dziś. Napiszcie, co w ogóle myślicie o takiej inicjatywie jak Sales Angels. Może się na niej kiedyś spotkamy w Warszawie razem. Dajcie łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję i zapiszcie się do naszej grupy na Facebooku. Dziękuję Wam bardzo, cześć.